Hej, cześć siemano wszystkim. Ludzie, tutaj Szaber, pewnie się zdziwiliście, bo tak się niespodziewanie skończył ten odcinek, bo zabrakło mi dyska na miejscu. Zabrakło mi miejsca na dysku, ale kontynuujemy, więc jak już mówiłem, jestem w level, nie potrafię nawet trafić w ten, ale trzeba strzelić w to, w tą kałużę. Co trzeba tu zrobić? No w GTA by się podpaliło. No ale to nie GTA. Ale Szaber to nie GTA, no wiem. Co to trzeba... A, nie! Nie można strzelić! Nie można! Trzeba podpalić, to to samo. Aż mi zlagowało przez chwilę. Coś czuję, że będzie coś źle się... No. Czarne chmury z dupy! Drzo. Wybuchy. O, fuck. Co? A, mam sterować, fuck. Jezu, opona. O, shit. Fuck. Myślałem, że zginąłem. Fuck. Jakim cudem ja się potem ślizgałem, to ja nie wiem. O, łap się! X, no okej. Błąd! Kurde, to jest akcja. Naprawdę zabrakło mi tak troszeczkę do tego levela. Kurde no. <laughs> Ciekawe kiedy tego... Dobra, nieważne. Łeee.
Pilot.
Ale ziomek spadochronem się steruje, a nie pomocy! A, pad mi się wyłączył, super. Dobra, lecimy.
What the fuck? Co to miało być? Ja pitole, co to w ogóle miało być? Ja pierdzielę, no nie mogę, no. No zaraz mi tu coś pierdzielnie mi tu zaraz w głowę, no i ja się zaraz denerwuję. Biegnij, hopsnij na to, no kurde laska! Dobrze, przynajmniej zdążyłem nagrać dwa odcinki. Po 18 minut, ale zawsze coś. Boże! Zaraz mnie coś trafi, naprawdę. A tak się... Rozwalicie się? Nie, nie rozwalicie się, głupie drzwi. Trzeba było nacisnąć X? Jezus Maria, wszystko się wali nagle. Parkour. Łap się, dobrze. Jezu. Łap się tego trapezu. X, nacisnąłem X. Jezus Maria, emocje. Emocje. I... O. Jest duża różnica między normalnymi a niskimi teksturami, naprawdę. Ale ty jesteś tempa, Boże, myślałem, że jesteś... Fuck! U2. Fajnie ci było umierać? No, mu nie było fajnie umierać. Tempaku. No i ja nie wierzę w to teraz, no kurde. A, bo oni myślą, że jak mam to, to ja się cofnę wtedy do tego tamtego miejsca, gdzie można było właśnie tak podpalić tą pochodnię i że będę miał więcej surowców. A nie, nie, ja tak nie zrobię. Czemu? Bo mi się nie chce. Zgaś tą pochodnię. X. Dobrze. Dobra, obóz, jak miło. Może jakiś dziennik?
Nie mogę przestać o tym myśleć.
Tak.
Burza, która pojawiła się Z czystego nieba i strąciła samolot?
Co by tu pojąć?
Nie, to nie jest racjonalne. Wiesz, że to nie jest racjonalne, Laro. Musi istnieć jakieś wytłumaczenie. Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego. Powinna była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna.
O Jezus Maria, mogę tego do końca już posłuchać. Dobra, nie ma.
Co się do diabła stało?
Ta burza nadeszła znikąd. Chmury po prostu otoczyły samolot.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze. Ruszam.
Pojawiło się znikąd, Boże! God fucking damn it. Okej, sorry, wywaliło mi ten do pulpitu, ale już jestem. Pojawiło się znikąd. Uderzyło mnie na... Fuck my life! No giń! Jezu, jak do mnie szyją z tych kul. W końcu zdobyłem linę. A nagle była złożona. Prawy bumper! Nie lewy, prawy! Nice. Widziałem gdzieś tu surowce. Fuck, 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 fuck. No rzucaj! Bo ty tam spłoniesz. Prawy bumper. Fuck! Prawy bumper! Headshot, suko. Prawy bumper, halo, co jest? Noż kurde ty! W siebie rzuć tym mołotowem, pacanie. A bo to trzeba Aaaa. Ciągaj! O, jaki mięsisty headshot siadł. O mój Boże.
Patrzcie na tą strzałę. Co ty tak daleko rzucasz? Jezu, tyle strzał zmarnować na jakiś paziów. No i masz headshota na pożegnanie, dziękuję, dobranoc.
Musi być jakaś droga na górę.
No musi. Patrz, robisz tak, robisz tak, ciągniesz to do siebie i na to skaczesz, nie? No. Ale pierw ja muszę zeksplorować, sorry. Hopsa! Okej, 10 expa, zawsze coś. Hop do góry. No i lecisz na to teraz. Lecisz, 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 lecisz. No i do góry. Hop, dobra, jesteśmy na górze. Strzały jakieś maybe. Ty masz. Ty nie miałeś. Double jump? Nie. Nagle się oduczyła robić double jumpy, no. No zdarza się też tak czasami mam, że nie potrafię zrobić double jumpa, no ale już trudno, nie? No kurde! Już mnie ta gra denerwuje powoli. Skąd ta woda tu płynie? Skąd, ja się pytam? Wiecie, że ja mógłbym grać w tą grę na ultra nawet? Tylko Fraps nie pozwala. Bo tak bardzo obniża klatki. Z 60 mi obniża do 30. No to jest trochę dziwne, no ale... No okej, a to trzeba było stąd double jumpa zrobić, aha. To zwracam honor. Ale... Czy ty jesteś Tomb Raider, nie? Otwieraj tą skrzynkę. Dziękuję bardzo. To chyba tu trzeba gdzieś wyskoczyć. Czekajcie, bo teraz myślę. Ale jestem z down. Z down jestem, kuźwa. Tu trzeba było iść. Ja jebiks. Okej, dobra. Nie ma tu nikogo.
Wygląda na dobry punkt do zaczepienia.
Chcę wejść tam.
No i właź do góry. Czemu? Bo tu jest exp, leży to pomarańczowa skrzynka. I nie ma żadnych paziów tutaj. Fucking shit, motherfucker, nie masz ptaka. No kurczę! Ej, co ja mam teraz zrobić, jak ja tu wpadłem? No naprawdę, nie wiem co... Aha. Dobra, nieważne. Skakać nie umiesz? Aha, i to automatycznie się rwie w połowie, bo... Jakaś niezwykła siła, sorry. Ją łamie, rwie, obrywa, porywa. I tak się dzieje. Podnieś to. Nie, nie potrzeba ci, masz 30 strzał. Aha, tu mam iść, okej. Jezu, nie trafiłem, Boże, ja się po prostu załamię dzisiaj. Okej, dobra. Nie. Jak to było? Pakol TV, lecimy tutaj. Jest dobrze, lecimy tutaj. O. Dobra. O, nice.
O, naprawdę się cieszę, że się ruszyłeś.
Yeah.
Też dziewczyna.
Ta, pewnie się cieszy, że ten...
Pięknie wszystko grało, a potem przyszła ta burza. Każdy znikął.
To nie twoja wina, Laro.
Nie, to ja ich tu ściągnęłam, Roth.
Hej, znajdziemy inną drogę.
A drugi pilot. Halo? Halo, słyszysz mnie?
Jestem poważnie ranny i pilnie potrzebuję pomocy. Czy ktoś mnie słyszy?
Kapitanie Jessop, słyszy mnie pan?
Wystrzeliłem racę dymną, odbiór.
Cholera, nie słyszy mnie. Muszę się do niego dostać.
Nie.
Tam widać racę.
Mamy własnych ludzi na głowie.
Shut the fuck up.
Przegrupować, jak tylko znajdą sam.
Nie.
Przecież nie mogę go tam zostawić samego. On potrzebuje pomocy.
Czasami trzeba kogoś poświęcić, Laro.
Gówno prawda.
Dobrze wiem, co znaczy poświęcenie.
Nie. Wiesz, co to strata. Poświęcenie to twój własny wybór. Strata to wybór podjęty za ciebie.
Ja nie mogę wybrać dla niego śmierci, Roth.
Zapisało się? Zapisało się? Nawet żeby się nie zapisało, dobra, ziomeczki. Ja w tym momencie będę kończył odcinek i lecę nagrywać kolejny, tak więc jeżeli wam się podobał ten odcinek, nie wiem, zostawcie łapę w górę, naprawdę motywuje, żeby nagrywać kolejne. Ja lecę nagrywać trzeci odcinek z rzędu, tak więc mam nadzieję, że się wam podobało, jeżeli tak, łapa w górę, sub, trzymajcie się, bye bye.